Piękne, kolorowe sale, zajęcia rewalidacyjne i terapeutyczne skrojone na potrzeby każdego wychowanka, wyspecjalizowana kadra i przede wszystkim rodzinna atmosfera. Nowo otwarte przedszkole Ogród Dobrych Serc w Ropczycach to miejsce, w którym dzieci z różnego typu niepełnosprawnościami przez dziewięć godzin dziennie odkrywają otaczający je świat.
Bardzo jesteśmy zadowoleni, a dowodem jest to, że nasze dzieci tutaj chodzą. Wiadomo, że budynek jest piękny i no, modernizacja też starego przedszkola jest drogim, kosztownym wydatkiem, ale mówię, gdyby nie ludzie, no nie byłoby tego tak naprawdę. Wszystko robią ludzie i tak samo pani dyrektor, pani starosta, no i nauczyciele, wychowawcy. No.
Jest zadowolony, szczęśliwy i to jest właściwe miejsce dla niego. Są super atmosfera, wspaniali terapeuci, no, widać jego rozwój, więc o to chodzi.
Kadra wysoce wykwalifikowana, wszyscy mają po kilka fakultetów skończonych. Rodzice, no myślę, że bardzo chętnie wysyłają dzieci, co o czym świadczy liczba sto siedemdziesiąt dzieci, które mamy w naszym ośrodku.
Staramy się przygotować naszych uczniów do włączenia w życie. Uczymy ich samodzielności, zdobywania nowych doświadczeń i kierowania się w życiu tym, że są wartościowymi ludźmi.
Takiego przedszkola w tej chwili nie było i wydaje mi się, że to jest niezwykle istotne, dlatego że czym wcześniej dzieci, które wymagają takiej troski, zostaną, zostaną objęte tą szczególną opieką, to na pewno pozwoli na lepszy i taki bardziej równomierny rozwój tych dzieci.
Jakie było zapotrzebowanie naszego środowiska. Cieszymy się, że powstaje kolejna instytucja, tak naprawdę wybudowana miłością i właśnie tymi serduszkami przyjaciół, środowisk, które współpracują ze Specjalnym Ośrodkiem Szkolno-Wychowawczym, z pierwszym przedszkolem Promyk i teraz z Ogrodem Dobrych Serc.
Ogród Dobrych Serc to drugie przedszkole działające przy Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym w Ropczycach. W realizacji inwestycji kosztującej ponad trzy miliony złotych skorzystano ze wsparcia Wojewódzkiego Urzędu Pracy. Każdego dnia dzieci korzystają tu z licznych zajęć, takich jak hipoterapia, dogoterapia, zajęcia rehabilitacyjne czy z zajęć z integracji sensorycznej.